Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę, subskrypcję. Będę robiła czytanie na wrzesień dla wodnika. Zobaczymy, co tutaj dla wodnika będzie się chciało na ten wrzesień pokazać. Dobrze. Jeszcze chwileczkę. Dobra, myślę, że wystarczy. I zobaczmy. W przeszłości dwie buławy. Teraźniejszość trzy kielichy. Przyszłość rydwan. Karta rada wieża. Środowisko otoczenie paź mieczy. Trudność rycerz buław. Jak pokonać sześć kielichów. I wynik dwa denary. A pod spodem as, as buław i też as mieczy. Więc myślę, że jakieś nowe początki, jakieś też nowe wizje, może zrozumienie tematu. Dobrze. Zaczynamy od przeszłości, czyli planowanie swojego celu, jak chcemy dojść, z kim chcemy dojść, więc to mogły być właśnie takie tematy ważne, które planowaliśmy sobie, tak? Oczywiście jak to wyszło, czy w ogóle zaczęliśmy realizować ten swój plan, czy, czy nie, czy, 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 czy doszliśmy, czy ktoś nas zawiódł też idąc tą drogą, tak? Różnie może to wyglądać, tak? Czyli tak jak powiedziałam, planowanie drogi. Może też jesteśmy w procesie tym i jakby ta droga została tutaj w przyszłości rozpoczęta, tak? I jest w tej chwili kontynuowana. Natomiast w teraźniejszości pokazują się trzy kielichy, czyli dużo radości, spotkań, jakieś może też imprezy, czy firmowe, czy, czy rodzinne, czy ze znajomymi. Tak jak powiedziałam, dużo radości, dzielenia się, uśmiechu. Mm, może też właśnie możecie kogoś poznać też właśnie na takich imprezach. Więc jeżeli chcecie, to myślę, że warto wychodzić, poznawać innych. Też mogą to oznaczać jakieś trójkąty, tak? Jakieś tematy związane właśnie e, z, z trójkątami, jakieś relacje, tak? E, dobrze. Więc to też może być taki temat, którym się właśnie w tym czasie bardziej wychodzi na ten pierwszy plan. Natomiast w przyszłości bardzo ładnie się pokazuje, ponieważ mamy rydwan, a więc myślę, że tutaj będzie też i wymagana ta energia, żeby właśnie się zintegrować, żeby, żeby te wszystkie siły poszły w jednym kierunku, jeżeli czegoś bardzo pragniemy, czegoś chcemy, to żeby właśnie ruszyć, żeby zdobyć to, no to trzeba takiej spójności mieć, trzeba mieć spójność wewnętrzną. Więc bardzo ładnie myślę, że jeżeli ta energia pokazuje, to że ta energia też będzie dostępna dla nas, tak? Są to wielkie arkana, więc to też będzie wymagało jakiegoś czasu, to będzie proces, tak? To nie, to nie jednorazowy, nie jednodniowy plan, tylko to trzeba faktycznie wiedzieć, czego się chce i, i po prostu iść w tym kierunku dzień po dniu. Dobrze. Natomiast karta rada, mamy tutaj wieżę. Bym powiedziała tak. Radą może jest, żeby nie psuć czegoś, tak? Żeby, żebyśmy sami nie powodowali tej wieży. Ehm, to jest jedna wersja. Ja bym, to, ja bym tu dała trzy wersje, tak? To jest jedna wersja, żeby właśnie, jeżeli macie, to, to właśnie to jest takie indywidualne, tak? Jeżeli czujecie, że właśnie chcecie coś rozwalić, tak? Że już macie po prostu czegoś dosyć, no to bym powiedziała w takim wypadku, że to jest rada właśnie, żeby, żeby może nie psuć, żeby jeszcze poczekać. W sytuacji os-, osób, u osób, u których coś tam powiedzmy nie działa właśnie, tak? Nie działa, ale nie czują tej potrzeby właśnie takiej, właśnie boją, lękają się takiego odcięcia, takiej radykalnej zmiany, ale wiedzą, że to coś im nie służy. No to może ona wtedy mówić właśnie, żeby, żeby jednak coś zrobić z tym, tak? Mm, więc to są takie niuanse. A trzecia grupa, bym powiedziała, że to jest, że jeżeli przychodzi taka wieża, ale tutaj raczej właśnie no, nie, nie, nie widać, że przychodzi, to żeby to po prostu przyjąć, tak? Może gdzieś y, pośrednio coś, tak? To żeby jakby zaakceptować i przyjąć. Ale ta trzecia tutaj wersja najmniej mi, y, ponieważ tak jak mówię, tutaj nie, nie, coś takiego nie dzieje się. Chyba że gdzieś tam dalej w otoczeniu i to też jakiś ma tutaj wpływ na Was, to oczywiście jak najbardziej przyjąć to. Zresztą z wieżą nie ma tutaj co, co walczyć, tak? A więc czym, czym wcześniej się z tym człowiek pogodzi, zaakceptuje, tym lepiej. Dobrze.
Może jeszcze nam y, po prostu coś na tą wieżę faktycznie jeszcze dołożę. Co jeszcze do tej wieży? Dziewięć denarów. Dobrze. E, cztery, cztery miecze. E, cztery miecze. Hmm. Mamy też tutaj e, e, pustelnika, kochanków, jakieś wybory. Może coś tutaj właśnie być gdzieś w tle. Może coś związane z tą trójką też, jeżeli właśnie ktoś jest w jakichś takich właśnie mm, relacjach, gdzie jest więcej tych osób niż dwie, tak, no to może jakieś wybory tutaj trzeba, jakiś wgląd w siebie, tak, jakaś transformacja też by się przydała, wejście w coś nowego bez gwarancji, może coś takiego się pojawia, może czas wyleczenia, może to po jakiejś wieży właśnie w przeszłości była i ona się jeszcze tutaj y, przypomina, tak, żeby, żeby te sprawy pozałatwiać, żeby wyleczyć się, tak, zanim wejdzie się w coś y, nowego. Um, więc um, tak to tutaj wygląda. Um, natomiast środowisko, otoczenie pokazuje się bardzo niedojrzale jako paź mieczy. Może być raniące, ale może mm, też szukać jakichś informacji, tak? Ale tak jak powiedziałam, trzeba uważać na tą y, osobę. E, ponieważ to, co mówi, może być nieprzemyślane i może tak naprawdę też w przyszłości żałować. Ale w czasie, kiedy ona to mówi, to, to jest święcie przekonana, że po prostu ma rację i, i robi to w dobrej wierze, tak? Oczywiście paź mieczy też może być szpiegiem, coś tam, właśnie mówię, zbiera informacje, ale też może i uczyć się, tak? A więc też to może być takie, yy, może być też to bardzo pozytywne. Yy, dobrze. Jako trudność pokazuje się yy, rycerz buław, czyli pójście tam, gdzie naprawdę jest nam dobrze, tam, gdzie nas chcą, a nie tam, gdzie, bo czasami my gdzieś chcemy w jakimś kierunku iść, a niekoniecznie jesteśmy tam akceptowani, niekoniecznie jesteśmy tam doceniani. I z tym może być problem, tak? Żeby właśnie pójść tam, gdzie, gdzie naprawdę jest nam dobrze, tak? Gdzie dobrze się czujemy, gdzie się realizujemy, gdzie nam pozwalają też się po prostu realizować. Natomiast karta co zrobić?
Mamy tutaj sześć kielichów, więc myślę, że nie oglądać się za siebie, a żeby nie idealizować przeszłości, żeby nie idealizować też ludzi pewnych, żeby nie przebywać też, nie rozmyślać, nie analizować, bo to jest tylko i wyłącznie marnowanie czasu. Tylko właśnie, żeby być tu i teraz, ponieważ bycie tu i teraz to jest moment mocy. Mocy, kiedy możemy tworzyć, kiedy możemy działać i kiedy możemy zmieniać swoje życie. A więc tak bym to widziała. Natomiast wynik, rada, dwa denary, więc tutaj myślę, że ważne jest, żeby sobie jeszcze ten cel, tu mieliśmy na początku w przeszłości, droga. Czy to już, czy to jest ten cel, czy trzeba zmienić kierunek, czy trzeba wprowadzić zmiany, jak, jak iść przez życie, żeby nie zgubić tego celu, żeby dojść do niego. I właśnie taka codzienna też rutyna, która będzie nas właśnie zbliżała do tego celu, a nie oddalała. Więc taka, taka rzeczywistość, taka codzienność, która jest bardzo ważna, bo właśnie dzięki niej dochodzimy małymi kroczkami tam właśnie, gdzie chcemy. Więc to jest też bardzo ważna energia, żeby właśnie przyjrzeć się tej swojej po prostu codzienności i rutynie, tak? Czy, czy ona Was przybliża. Dobrze, więc myślę, że takie ciekawe jest to czytanie dla wodników na wrzesień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Oczywiście, jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!